Witajcie. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku, ósmym już, z serii Zagrajmy w Half-Life dwa, epizod pierwszy. Coś mi świta, że tam było coś ciekawego jeszcze do zgarnięcia. A może po prostu ja tutaj poszedłem wiedziony ciekawością. Tak właśnie było. A, właśnie, mamy tutaj. Drive, mówiłeś, że to jest skan prawdziwej, ludzkiej, spalonej twarzy. Ponoć. Słuchajcie, no, wygląda to dość realistycznie. Zwłaszcza te zęby. Bardzo możliwe, że tak było. Nie wiem, nie słyszałem o tym, ani o żadnych konsekwencjach, które ponieśli. A, to ten, którego zabiłem w poprzednim odcinku. O żadnych konsekwencjach. Kurwa, co jest? Powiem wam, że w ogóle całkowicie zapomniałem, że tutaj też pojawią się te zwłoki tchnięte życiem tego headcraba. No te zęby też wyglądają realnie. Dobra, nie zastanawiajmy się nad tym, bo nie ma nad czym. A teraz musimy zastanowić się, jak uciec przed... No właśnie. Laserem. Kurwa. Laserem snajperów. Zabrakło mi słowa. Nie wiem, czy dało się wejść tutaj. Zaraz się okaże. Zobaczymy, zobaczymy, sprawdzimy to. Ej, hopsa. No na pewno. O kurwa. Myślałem, że chwilę wytchnienia mi da. Ale niestety. No i kolejny. Już z drugiej strony atakuje nas kolejny. Idiota. Dzierżący karabin snajperski. Także słuchajcie, szybciutko, szybciutko. Kurwa mać. No, ma siłę ten karabin. Sam bym chciał wejść w posiadanie takowego. Ale ich chyba dało radę zabić. Widzę cię, ty kretynie. Dało radę ich zabić za pośrednictwem niczego innego aniżeli, słuchajcie, granatu, bo ja wiem, pamiętam, że gnój czaił się właśnie w tym przesmyku, w tym łączniku.
Za oknem. A ja... No i nawet sama gra podpowiada, co mamy w tej sytuacji zrobić. Dostarczając nam granaty, prawda? O kurwa. To ty jesteś tutaj. Sprawdźmy, co nam z tego wyjdzie. Czy uda nam się... Dobra, jest. Jeden zdechł. Przydałoby się zabić jeszcze tamtego, który jest tam, ale ten już nie ma nad nami. Nie ma zasięgu. Nie trafi nas, choćby chciał. A to jest tak, tutaj są te skrzynki, które też warto byłoby sprawdzić. A nie wiem, czy zaraz nie dostanę w plecy kolejnym pociskiem. Ale chyba nie. Idziemy, słuchajcie. Żwawo idziemy dalej. Czy to koniec snajperów? Nie wiem, choć się domyślam. No i kolejny. Nazwijmy to nieszczęśnik, który próbował przedostać się do... Na wybrzeże, Jezus słodki. O i kolejni nowi wrogowie. Żołnierze wyższego szczebla. Nie wiem dokładnie, jak się nazywają te jednostki, ale wiem, że właśnie mają w posiadaniu lepszą już broń. A dzięki temu, że ich zabiliśmy, ta broń weszła w nasze posiadanie. Zmyślny karabinek, muszę przyznać. Od razu sobie go przetestujemy. Jak się domyślam, będzie ku temu okazja właśnie teraz. Mhm. Zdychaj ty. Kupo gówna. To pewnie nie koniec, jak się domyślam, ale chętnie zebrałbym sobie amunicję od tego frajera. I jeszcze zaspokoję swoją ciekawość, może tutaj akurat nie będzie coś, co będziemy mogli zebrać. Jakieś doładowanie kombinezonu? Niestety nie. Tak więc dalej. Idziemy, słuchajcie, dalej. Wybuchające beczki, lepiej się koło nich nie kręcić.
Bo to grozi właśnie tym. Mała demonstracja. I swoją ciekawostkę mam dla was. To jest Trabant. Praktycznie niezmieniony względem oryginału. A to jakaś ruska pewnie konstrukcja. Maszyna. Łada jakaś czy inna. Tego typu. Nie wiem, z kim oni walczą. A zaraz na pewno...
Who's hurt?
A!
Winston's been hit.
Patch him up and get him to the back as soon as he's stable. Gordon Freeman.
Tak to ja.
It's incredible you made it. We've been getting communications from Alyx. I'll see if I can reach her again. Follow me.
Wstawaj. Nic ci nie jest. Gdybyś wiedział, ile ja kul przyjąłem na swój korpus, to nie pomyślałbyś nawet o tym, żeby się kłaść w takiej sytuacji. No ale...
Over here, Doctor Freeman.
Ja wiem, wiem, już, już idę. Powolutku. Nic tu ciekawego nie macie, tak? Dobra.
It's Leon. We're all clear. And I've got Gordon Freeman.
Doctor Freeman, you're kidding. I've been on the line with Alyx. Her father's been captured.
Over here, Doctor Freeman.
The Eli Vance is indispensable to the liberation.
To ty? Z Black Mesa East?
Alyx, it's Leon. And I've got Gordon Freeman with me.
Gordon, you made it through Ravenholm, thank God. I need your help. They've taken my father. He's been taken to Nova Prospekt. The Vortigaunts tracked the ship that made off with him and Judith Mossman. While the trains are still running, I'm gonna hitch a ride. Here's where you come in, Gordon. I need you to make your way along the coast until you get to Nova Prospekt. It used to be a high-security prison. It's something much worse than that now. But I think it's still easier to sneak in than to break out.
You want him to take the coast road? He won't last five minutes on foot. It's spawning season for the antlions.
That's why I called you, Leon. I was hoping you still had the scout car we left with you last summer. The one my dad rigged with the Tau cannon.
Yeah, good idea. Hold on a sec. Norco? Bring the buggy out. Put it on the dock right now. Gordon Freeman will be driving it.
Will do. I just finished mounting an ammo crate on the back.
Good timing.
Okay, Alex, we're all set.
<sighs> Thanks, Leon. Gordon, I haven't driven the coast in over a year, but I have no reason to think it's gotten any safer. Meet me in the depot where the trains unload. Take care of yourself, and I'll see you in Nova Prospect.
I wzajemnie.
Bye for now.
Bye, Alex.
Czyli mamy nowy cel.
Okay, Doc, before you hit the road, you might want to grab some med kits, uh, restock on ammo, maybe check the map, see where you're headed. There's an ammo supply crate on the back of the car, if that's any comfort. Stay with the car, make use of the thumpers.
Chciałbym...
You'll stand a fair chance against the antlions. I'll radio ahead to let the next base know you're coming.
Dobra, dzięki.
Shore point to N L O. Shore point to New Little Odessa. Come in, Odessa, do you read?
Ja cały czas przyciskam E, ponieważ weszło mi to w krew po tym, jak przeszedłem i to w dwa dni
Shore point to N L O. Shore point to New Little Odessa. Come in, Odessa, do you read?
The Wolfenstein Old Blood.
Shore point to N L O.
Grałem sobie teraz.
Shore point to New Little Odessa. Come in, Odessa, do you read?
I rzeczywiście zajęło mi to
Shore point to N L O. Shore point to New Little Odessa.
tylko dwa dni.
Come in, Odessa, do you read?
No dobra, nie, nie słyszą cię, już przestań się produkować.
Shore point to N L O. Shore point to New Little Odessa. Come in, Odessa.
Jeszcze tylko zerknę, czy nie ma tu jakiejś... Wstawaj!
Shore point to N L O. Shore point to New Little Odessa.
Widzisz, tego też boli, a nie jęczy.
Come in, Odessa, do you read?
Cioty. Y, to znaczy...
Shore point to N L O. Shore point to New Little Odessa.
Dobrze, chodźmy zatem
Shore point to N L O.
do łazika.
Shore point to New Little Odessa.
Hello, Doctor Freeman. The car's all ready for you. Hop in and I'll lower you down to the beach.
Cieszy mnie to. Okej.
Good, here we go.
I co? Do Nowa Prospekt. I tu było właśnie to turbo, o którym mówiłem, pływając na naszym wodnym łaziku. A oto nowi wrogowie, kolejni nowi wrogowie, którzy będą uprzykrzali nam życie poprzez kolejną część tej wspaniałej gry. Tylko powoli mnie spuszczaj, żebym się nie wypieprzył, bo może być niewesoło.
Magnet's failing. Hold on.
No mówiłem, kurwa. Nie pamiętam jak, jak ja miałem teraz... Jak się nim stawało na nogi.
Get that car upright. Get the hell out of here.
Taka mądra, kurwa. Sama mi wypieprzyła, a teraz jeszcze do mnie klnie. Ojej! Idiotka. I powiem wam szczerze, że dużo bardziej wolałem, wolę jeździć łazikiem niż pływać. To może z prostego powodu, bo tutaj mamy działko od razu, to raz, a dwa, łatwiej jest Mamy większą swobodę, prawda? Nie jesteśmy zmuszeni płynąć wąskim korytarzem, tylko możemy praktycznie jeździć tam, gdzie nam się, słuchajcie, podoba. To trzeba jeszcze znać drogę, dokąd mamy zmierzać. A ja tego ni chuja nie pamiętam. Chyba tam, wyżej, co? Kręcić się w kółko to jest jednak... Nie, to chyba tu. Tutaj czy nie tutaj? O, zerknijmy. No niestety nie. Ślepy zaułek. O kurwa. Ślepy zaułek, a ja... Serio wam mówię, nie pamiętam gdzie. Dokąd mam jechać. Czyżby tu? A też na to nic nie wskazuje. Dobra, ja nie będę was tutaj trzymał. Jak znajdę drogę, to zaraz się do was odezwę. Okej, chyba mam. Dostałem nieco po ryju. W międzyczasie tak zwanym. Ale jesteśmy już chyba na dobrej drodze. Dobra. Spływamy stąd. Kierunek, tak jak wspominałem, Nowa Prospekt. Tutaj warto się zatrzymać, jak widzimy. Oczywiście te murówkolwy, czy jak, jak im tam było, nie zagrażają nam w momencie, gdy nie znajdujemy się na jakiejś otwartej przestrzeni pokrytej piachem. Na przykład na ulicy, prawda? No i tak. Teraz pędem w stronę światła. O kurwens! No to nie było mądre. No ale mimo wszystko żyjemy i to jest najwa- najważniejsze. No i właśnie te urządzenia mają chyba za, za, za zadanie odstraszyć te mrówkolwy albo je zwabić. W zasadzie to już nawet nie pamiętam.
Mówię oczywiście o tym, o tej instalacji. Bo tak wychodzi na to, że one się tego boją, prawda? Nie podchodzą tutaj. Wykorzystajmy ten fakt i spenetrujmy to pomieszczenie. O ile jest to możliwe. Tutaj zamknięte. Ale... No proszę bardzo. O kurwa!
Minor lacerations detected.
No tak. Słuchajcie, one tu wlazły. Mhm, jeszcze słyszę headcraba, który na mnie poluje, czai się. O czym też wspominał Drive. O ty skurwysynu. Że one w przeciwieństwie do tych zwykłych headcrabów potrafią się skradać, prawda? My zauważyliśmy, że... Jezu słodki! Tym razem za mocno.
Warning. Blood toxin levels detected. Minor lacerations detected.
Sukinsyn.
Warning. Vital signs critical. Emergency. User death imminent.
Spokojnie. Damy radę. Ale wlazłem tu tylko po to, żeby zebrać dwie apteczki, a potem zresztą stracić życie. Trochę mało opłacalny biznes. Muszę przyznać. Ale nie szkodzi, słuchajcie. Może tutaj będzie coś ciekawego. To ładowanie kombinezonu. Lepszy ryc niż nic, jak to mówią. Rozejrzę się jeszcze, czy nie obsiadły mnie te mrówkolwy. Czy tam lwie mrówki. I upewnię się, czy tu nie ma drogi wyjścia z tej strony. Jest, ale wolę się jednak uzbroić w jakąś broń palną. Jakby tak wyłączyć to. Tak, one się tego boją. Więc następnym razem chyba sobie podaruję niszczenie tej instalacji. No, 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 no. O kurwa. Zdychaj.
Jedziemy, słuchajcie, jeszcze, jeszcze dalej, bo przed nami droga kręta i daleka. Kolejna stukająca wieża, co zwiastować właśnie może jakieś siedliszcze. Czy ja tu jadę? Nawet się nie błaźni. No jeszcze, kurwa, tego brakowało. Będę gorszy i użyję waszej broni. Ciekawe co wy, łajzy, ukrywaliście tutaj. O, proszę bardzo. Widzicie to, co ja? G-Man rozmawia z jednym z członków ruchu oporu. No tam w ogóle mamy się dostać, prawda, do tej bazy. Może uda się to jeszcze zrobić w tym odcinku. Jeśli nie, to w przyszłym. No i oczywiście G-Man odchodzi w swoją stronę, nikomu nieznaną. A my tymczasem pozbierajmy sobie wszystko, co możemy, żeby, żeby się po prostu dozbroić. Bo jak wspomniałem, droga długa, kręta i daleka. Tak to pięknie. Ale co z tego, skoro jest jak jest. W ogóle muszę sobie wyrobić takie, taki nawyk, żeby bronię zmieniać przyciskami, prawda? Klawiszami odpowiednimi, a nie cały czas tym scrollem na myszce, prawda? Będzie wtedy szybciej. Hej, hopsa! Bo ta baza wydaje się być nie tak wcale daleko. A ten zmartwychwstał, z tego co widzę. Nie szkodzi. Długo wskrzeszeniem się nie cieszył.
Dobra, zerknę tylko jeszcze do tej szopy. O kurwa. Nie wiedziałem, że... Skurwiele. Przecież jest ta wieża. Dlaczego się jej nie boisz? Czekajcie. Pewnie jak wskoczę, to spadnę, co? O, nawet, że nie. Nawet, że się udało, nie. No ale właśnie, wystawiłem się na atak tych... tego tałatajstwa. No, są sprytne, muszę przyznać. Muszę przyznać, że są gnoje sprytne. Jedziemy dalej. Nie ociągając się. Kierunek baza ruchu oporu. Tutaj niestety nie wjedziemy. Nie skorzystamy z dobrodziejstw asfaltu. Ale nic nie szkodzi. Nasz łazik jest przystosowany do takiego terenu, prawda? Czy tam coś jeszcze jest ciekawego? Obawiam się, że nie. I przez takie właśnie rzeczy ja tracę w głupi sposób H P, prawda? Okej, jesteśmy na miejscu. Dzień dobry.
Gordon Freeman!
Tak, to ja.
Hurry, get in the basement. We're expecting gunships at any moment. Colonel Cubbage will be glad to see you made it.
Kanonierki, tak?
Get in the basement. We're making sure everyone has what they need to hold off an attack.
Dobra, nie mów mi, jak mam żyć. A tutaj mamy rakiety, które zaraz w odpowiedni sposób będziemy mogli wykorzystać. A tam stał sobie właśnie G-Man, prawda? Do piwnicy mówicie, tak? Gdzież ta piwnica jest w takim wypadku?
Stay with me, Freeman.
Może w tym budynku? A jakże?
This steerable rocket launcher is our best bet for taking down a gunship. Ah, hello. I'll be right with you. Now, where was I? Ah, yes. Using the laser guide, you can steer your rocket past the gunship's defenses and prevent it from shooting down your rocket. This will only anger it at first, but if you can survive long enough to make several direct hits, you'll be rewarded with a prize worthy of any mantelpiece. Now, who's going to be the lucky one to carry it into combat? Ah, yes, Gordon Freeman. I couldn't have asked for a finer volunteer.
Dawaj.
Colonel Odessa Cubbage at your service.
Bo sobie jeszcze krzywdę zrobisz. A więc to już, tak?
Ship! Damn. Let me just
Ja już z takiej broni korzystałem, jak pamiętacie.
and then I'll come right up and lend a hand. Go on. Teach that gunship a lesson it will never forget.
I raz. I dwa. I trzy. Kurwa, strąciła. Strąciła pocisk, ale mamy go tutaj chyba nieco więcej, co?
N L O to Lighthouse Point.
Czy to było gdzieś, gdzieś indziej?
Lighthouse Point, come in. This is Colonel Cubbage, come in.
No nie obraziłbym się na kolejne rakietki. No były, bo przecież się na nie natknęliśmy, ale to nie jest ten... To nie jest niestety ten budynek. Kurwa. Ale spokojnie. Tutaj możemy się zaopatrzyć. A teraz masz już mokre majtki. Z tym, że niekoniecznie.
Here, ammo!
Dobra, dawaj, odsuń się. A! Bardzo ładnie. Muszę przyznać, że to mi wyszło. Dzięki za współpracę. Ja jeszcze zerknę, czy nie ma więcej rakiet. Ale chyba nie. A tutaj, wyżej? W zasadzie to tutaj jeszcze nie byłem, a mogą się przydać jeszcze. Oczywiście, że są. Nie tylko, nie tylko rakiety, ale i skrzynka, prawda? Zgaś tę latarkę, bo szkoda prądu. Okej. To my może zejdźmy jeszcze do piwnicy, pogadajmy sobie z, z tym panem pułkownikiem, czy jak mu tam... Nie wiem, jaki, jaki miał stopień wojskowy. Mało jest to istotne.
Well, that's that.
I gather you've disposed of that gunship, Doctor Freeman. Your reputation, sir, is well deserved. I shall have someone open the gate for you immediately so that you can drive on. I understand that Doctor Vance is in great need. Use extreme caution when approaching the bridge. Radio silence from that outpost leads me to believe it has come under Combine control. Still, you're clearly the right man for the job. You'll make it through if anyone can.
Nie mylisz się.
Farewell. And please tell Doctor Vance that Colonel Cubbage regrets not having been able to rescue him in person.
W zasadzie to byś mógł, no ale wiadomo.
The Freeman must now hurry on. The Eli Vance is held in distress most dire. Is there reason for delay?
Nie ma żadnego opóźnienia.
N L O to Lighthouse Point. N L O to Lighthouse Point. Come in. This is Colonel Cubbage.
O, proszę bardzo.
Come in, please.
Tego się nie spodziewałem tak naprawdę. Chciałem go po prostu podsumować, że stoi i tylko gada bzdury, zamiast działać, ale wybaczam ci.
N L O to Lighthouse Point.
Doładowałeś mi kombinezon.
N L O to Lighthouse Point. Come in. This is Colonel Cubbage. Come in, please.
Niech ci będzie. A w tym odcinku, słuchajcie, to będzie już wszystko. Dziękuję wam
Drive safely.
za pooglądanie. W następnym ruszymy w dalszą podróż. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.